Relacje Polska-Ukraina miały już nieraz swoje wzloty i upadki. Niewątpliwie wojna w Ukrainie sprawiła, że Polacy dużo cieplej patrzą na wschodnich sąsiadów, ale jak donoszą media, ostatnie spotkanie naszego szefa Ministerstwa Spraw Zagranicznych i prezydenta Ukrainy było bardzo burzliwe. W ostatnich dniach Radosław Sikorski spotkał się w Kijowie z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim i szefem litewskiego MSZ Gabrieliusem Landsbergisem. Jak ustalił Onet, rozmowy przebiegły w dość napiętej atmosferze. Jak wynika z relacji uczestników rozmowy, atmosfera pomiędzy Zełenskim a Sikorskim była niezwykle napięta, można wręcz mówić o scysji, dowiedział się dziennikarz portalu Witold Jurasz. Ze źródeł portalu wynika też, że strona polska miała być co najmniej zaskoczona stylem prezydenta Ukrainy. Wołodymyr Zełenski miał zarzucać Polsce, że nie wspiera ona wystarczająco Ukrainy w rozmowach akcesyjnych do Unii Europejskiej. Sikorski miał mu przypomnieć, że Polska starała się o to długimi latami, a termin Zełenskiego jest nierealny. Zełenski miał też mówić, że Polska powinna przekazać Ukrainie więcej sprzętu wojskowego. Ukraiński polityk miał też przekonywać, że nasz kraj powinien zestrzeliwać rosyjskie drony i rakiety, zanim te znajdą się na terytorium Polski. Więcej o reakcji naszego szefa MSZ dowiedział się Newsweek. Usłyszawszy całą listę ukraińskich wymagań wobec Polski, Sikorski odparł, że strona polska też ma swoje oczekiwania, powiedziało źródło gazety o kulisach tego spotkania. Co więcej, jak wskazano, minister Sikorski pojechał do Kijowa, by przełamać impas w sprawie Wołynia. Wrócił zirytowany roszczeniową postawą Ukraińców i przebiegiem rozmów. Czytamy. Przez ponad 2,5 roku rosyjskiej agresji wobec Ukrainy Polska udzieliła ogromnej pomocy wojskowej i jeszcze większej humanitarnej. W Polsce mieszka ponad milion uchodźców wojennych. Jeśli chodzi o pomoc wojskową, to najwięcej przekazały jej do tej pory USA, ponad 52 miliardy euro. Na drugim miejscu są oczywiście Niemcy, ponad 10 miliardów euro, a trzecia pozycja należy do Wielkiej Brytanii, niemal 9 miliardów euro. Polska jest na dziewiątej pozycji w kwestii pomocy militarnej. Do Ukrainy z Polski trafił sprzęt za 3 miliardy euro. Polska oczywiście oficjalnie wspiera nadal Ukrainę i nic się w tej kwestii na pewno nie zmieni. W jednym z komunikatów w tej sprawie w związku z drugą rocznicą wybuchu wojny podkreślano w końcu, iż polski rząd pozostaje solidarny z Ukrainą, deklarując gotowość wsparcia naszego sąsiada oraz uchodźców ukraińskich tak długo, jak będzie to potrzebne. Ze względu na liczne straty zarówno wśród ludności, jak i gospodarki, spowodowane nieusprawiedliwioną i niesprowokowaną agresją Rosji, jednym z najważniejszych zadań na przyszłe lata będzie wsparcie Ukrainy w jej powojennej odbudowie. Polski rząd już teraz podejmuje kroki w celu zaktywizowania polskich firm zainteresowanych inwestycjami w Ukrainie, nastawionymi między innymi na odbudowę zniszczonej infrastruktury, napisano wówczas. Warto też dodać, że ogromną kwotę w kwestii wsparcia finansowego i humanitarnego przekazały Kijowowi również władze Unii Europejskiej. Mówimy tutaj obecnie o kwocie niemal 40 miliardów euro.